No to cześć. Przyszło do mnie paczuszka. Przepraszam za ten bałagan tam w tyle. Ale tam jest po prostu wszystkie rzeczy moje niepotrzebne. Między innymi tam szetan leży w tym momencie. <laughs> Więc tak. A koniki jak leżały tam, jak to leżą do tej pory. W domku w ogóle szukają. Dobra, mamy paczuszkę. Zapiętą streczem. Wielki plusik. Ojoj. Dobra, będziemy mogli się dostać do środka. I zobaczyć, co w środku. Mam nadzieję, że to jest ta paczka, gdzie jest coś dla Toficznego. Co dokładnie miałam wziąć za darmo, a że Vinted nie ma opcji za darmo, to osoba zarobiła jedną złotówkę. Boże, jak pięknie zapakowana. Tutaj wiem, że dostałam jakieś gratisy, bo osoby na Vinted nie potrafią, <laughs> znaczy potrafią wysłać tak, że zawsze są jakieś gratisy i bez gratisów nie wysyłają, więc dlatego mówię, że nie potrafią bez gratisów wysłać. Co ja tu mam? Nie umiem angielskiego czy tam francuskiego. Tu są jakieś kosmetyki, których ja nie ogarniam i nie używam. Nie wiem, może się to kiedyś przyda do czegoś. Może się w końcu nauczę malować. 22 lata mieć i jeszcze się nie malować. No cóż. Dobre pakowanie. Ale ja będę miała sprzątanie w domu. Coś czuję. Przyda mi się to na zaś, jak będę coś pakować. Ojoj, już to widzę. Boże, jakie to duże. Ojoj. Trochę to takie jakby mokre w dotyku. Aczkolwiek to mi się tylko może tak wydawać. Ja sobie jeszcze przeszperam cały karton, czy tam czegoś nie ma. Chyba nie ma. Poza tym, że są więcej tych takich, co było na górze. No i mamy. Co to jest? Aha. Chyba jakaś pielucha. <laughs> Mam nadzieję, że nie używana. No i mamy miseczkę. Ktoś się mnie zapyta, po co ja miskę kupiłam, tak? Po jakie licho mi miska, tak? Jak ja nie mam psa. A to z racji tej, że już większość z was zaczęło mi pisać takie: ty masz za małą myjkę dla chomika, tak? Że mój chomik miał no, taki pojemniczek. I kupiłam mu to. Znaczy kupiłam. Osoba to oddała za darmo, choć jak mówię, Vinted nie ma opcji za darmo, tylko trzeba złotówkę chociaż dać.
Fajna, duża miseczka, będzie miał chomik gdzie się myć, będzie miał się... Nawet będzie mógł na niej leżeć. Bo jak pamiętam, jak na tych kwadratowym, to on leżał tak, że zawsze na krawędzi miał głowę. I on tak po prostu kładł sobie głowę, to jest jego głowa, tak sobie położył i tak patrzy w kołowrotek, takie... Chyba już małe się to robi. A powiem tak, że kiedyś to było strasznie duże, bo on był taki kiedyś, a teraz już jest taki. Więc tu się chomik zmieści. Będzie mógł się nawet rozłożyć jak taki królik. Oczywiście miseczka pójdzie, ona może być czysta i tak dalej, ale ja jeszcze ją umyję, wysuszę, nasypię piaseczka i Wam pokażę, jak to wygląda. Więc tak wygląda w tym momencie. I no, a te koniki, jakby ktoś chciał, to one są w zestawie. Jako zestaw dwóch koni za 130 zł. Czyli kolekta Deluxe andaluzyjski ogier i kolekta Deluxe klacz luzytańska. Klaczuszka i ogierasek. Bardzo fajne koniki, z lekka ciężkie. Ale nie będą się przewracać, to są na przykład brajery czy tam deluxy. Boże, deluxy, jak klasyki, bo one są lekkie. Nic nie mają w środku, a te są bardzo ciężkie. Ej, to jak spadnie na podłogę, to jak Nokia, nigdy się nie rozbije. Żadna nóżka jej nie odpadnie. I one są ogólnie trochę jak Schleich i Kolekta, aczkolwiek jakby tak specjalnie nie wyginać, to im się nic nie wygnie. Ogon stabilny. No ciężko to połamać, to jest guma. Koń guma, nie plastik. No. Idę za chwilę się tym zajmować. I widzimy się prawdopodobnie w następnym filmie, jak będę z tym robić.